Taty na przykład, tato, podłożysz mi głos?
W sumie mógłbym ci podłożyć głos, ale co?
Rzeczywiście prawda.
Ale o co chodzi?
No, żebyś powiedział tylko takie dwie kwestie, w sumie powalczymy.
W sumie powalczymy!
To rzeczywiście prawda.
Nie, tato, powiedz to inaczej.
A kurwa, daj spokój, idę Teleexpress oglądać. Kurwa, będzie mi pierdolił gnój jebany, kurwa.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Ty byś się za robotę, kurwa, wziął, a nie. Kurwa, jakieś krzyczenie.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
Kurwa, idź ty. A ten, naczynia wyniosłeś czy nie?
Mnie mówili co
No właśnie, kurwa, i ty jest tylko grał i grał, kurwo. Ja ci, kurwa, tak, tak, mm. Coś z ciebie, kurwa, wyrośnie, to ja nie wiem, ty chyba, ty się chyba, kurwa, po matce taki wdałeś, bo na, na pewno nie po mnie, kurwa, na pewno nie po mnie, kurwa.
To przecież nic nowego.
No, więc, kurwa, następnym razem jak tak...
To mnie wcale nie dziwi.
A idź ty, kurwa, wiesz, dobra tam, i daj spokój.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Myślisz?
<laughs> Tak sobie.